2,5 metra, panie Sebastianie.
Tak jest, wielkie brawa dla Adama. On wczoraj już podczas skoków treningowych próbował bardzo daleko, 134 i 133 metry, dzisiaj 132,5 i co ważne, nie tak jak w Oberstdorfie, że kiedy był jeden dzień dobry i później kolejny dzień już dużo słabszy, tutaj już 2 dni i Adam trzyma poziom, trzyma formę, to jest bardzo optymistyczne.
Otóż to tutaj mamy już 2 dni.
Wspominał o tym również Włodzimierz Szaranowicz, pojawił się ten timing, czyli to odbicie, trafione odbicie z progu. No i proszę Państwa, już radzę ściskać kciuki i dmuchać pod narty, by Adam tak samo dobrze skakał w serii konkursowej.
Te dobre informacje, które przekazujemy, nie wynikają wyłącznie z tego, że świetnie skakał Adam Małysz. Mamy trzech Polaków w konkursie noworocznym. Mamy Kamila Stocha, którego skok oglądaliśmy właśnie przed momentem. 126,5 metra. To może nie był tak dobry skok i tak dobry wynik jak ten wczorajszy uzyskany przez Kamila w serii treningowej. 134 metry, ale spokojnie z 13 miejsca wszedł do konkursowej 50, a to już Marcin Bachleda, 120,5 metra, 36 pozycja w kwalifikacji.
Marcin Bachleda, tak. No brawa dla Marcina, awansował do konkursu, to najważniejsze, zadowolony, pewny siebie, z nowym rokiem, nowym skokiem, miejmy nadzieję również w wykonaniu Marcina Bachledy, którego także zobaczymy w pierwszej konkursowej serii. A wracając na chwilę do Kamila Stocha, to chciałem powiedzieć, że skacze dobrze. Może nie rzeczywiście, jak wspomniałeś, wczoraj skakał tylko raz, 134 metry, dzisiaj także dobrze, pewny siebie.
Wczoraj skoczył raz, bowiem po tym dobrym skoku lądował tam, gdzie Adam Małysz, na 134 metrze. Powiedział, więcej nie muszę skakać, czuję tę skocznię, jest w porządku, a zatem ten jeden skok wystarczy. Ubolewamy, naprawdę żałujemy, że nie będzie dzisiaj w konkursie Maćka Kota.
No cóż, Maćkowi jeszcze troszeczkę brakuje.
115,5 metra, to trochę mało było.
On się dopiero uczy, to powtarzamy wielokrotnie. Od Maćka nie można zbyt dużo wymagać. To najmłodszy skoczek tegorocznego turnieju czterech skoczni i w ogóle całej rywalizacji, jeżeli chodzi o zawody Pucharu Świata.
A tu mamy mistrza nad mistrzami, jeśli chodzi o sezon 2007-2008, a już na pewno te konkursy, które za nami. 8 konkursów, ten pan wygrał 7 z nich do tej pory.
No ale tutaj nie był, no nie skoczył najdalej.
Ale 133,5 metra, no to nie ma się na co obrażać.
Ale robi wrażenie.
Robi wrażenie, tym bardziej, że ta pierwsza dziesiątka klasyfikacji generalnej Pucharu Świata dzisiaj nie musiała rywalizować o miejsca, które dawałyby im dobrą pozycję w serii KO, bowiem ta seria KO już wczoraj została zlikwidowana. Znaczy system KO w pierwszej serii. Organizatorzy doszli do wniosku, że skoro przełożone są kwalifikacje i będzie mało czasu pomiędzy kwalifikacjami i konkursem, to nie uda się przygotować systemu komputerowego tak, by on spełnił warunki konieczne do przeprowadzenia serii KO.
Dlatego też dzisiejszy konkurs, drodzy Państwo, rozgrywany będzie normalnym systemem takim, jaki rozgrywane są większość konkursów Pucharu Świata, czyli pierwsza 50 i 30.